Dzień dobry wszystkim. Ja chciałem przedstawić, mam do odstąpienia dwie krymeczki samiczki. A cieć. Będą wystawione na Oliksie. A cieć. Słabe słońce jest. Trochę tu światło daje, ale mam nadzieję, że coś tu widać, aczkolwiek zawsze nie ma gdzie to się kurde wziąć i wytegować. No, słońca nie ma. Niby ładnie to pozują, ale ta moja latarka jest za licha trochę. A myślę, że ładnie tu widać tam. O, to ma trochę, ta jedna jest troszkę gorsza, troszkę ma tam koło oczu. Ta jest ładniejsza, to jest <clears throat> w razie pytań telefon 661 553 133. No może jakieś tam zdjęcia, jakby ktoś tam chciał, to podeślę, ale myślę, że no nic lepszego tutaj nie zrobię. Chyba że trochę przy lepszym świetle. No. Postaram się zrobić, ale widać ładne są czyściutkie gołąbki, zaszczepione, odrobaczone. Także zapraszam. No i zachęcam przede wszystkim do kupna. Naprawdę fajne, czyściutkie gołąbki są. No nic, to na tyle. Zapraszam do oglądania.